Siema, z tej strony TyMonster. Dzisiejszą karą będzie ketchup. Ketchup w twarz. Taki ketchup w twarz. Co ty robisz? A ja myślałam, że zrobię.
Dzisiaj Try Not To Laugh, moi drodzy, będziemy spróbowali się nie zaśmiać. Ostatni Try Not To Laugh przegrałem.
W końcu! Może dostaniesz w twarz też.
Więc zobaczymy, jak teraz będzie. Nie ściskaj tego, bo zaraz sobie pęknie i wszystko poleci.
<laughs> I takie. No i pokażę.
Karą jest umycie sobie twarzy ketchupem. To jest kara. Na szczęście nie jest ostry, jest zwykłym ketchupem pomidorowym, więc potasu możesz sobie wetrzeć trochę w twarz. Kochany Tymonie, zapraszamy do memów, które nas rozśmieszą tak mocno, że ktoś z nas tę karę podejmie.
Spoko.
No nie zdarzyło mi się, ale domyślam się, że...
Wydaje mi się, że prędzej jak jest zimno, to wtedy to się dzieje.
Halo? Otwieranie szampana
Nie, nie.
to się często tak kończy.
O, to będzie źle.
Galaretka. Spróbuję sobie. To jest bardzo dobry pomysł, żeby...
O.
Pewnie jest rozwalony cały samochód.
Kaweczkę. Nie. <laughs> Co to?
Nie, przerobili to na bank.
A co to było?
Że twarz jej się odbiła niby cała. <laughs> O Jezu, jak bossowie jacyś z Dark Soulsów. Aha, naleśniki. No prawie.
To był miracle.
No za dużo było tego, za dużo było.
Jest.
I co te kotki chcą? A nie wiadomo.
Jo.
Kot nawet nie może wyjść.
Wiedziałem, <laughs> że coś się stanie.
Nie no, klasyka. I tak pięknie zrobił to te... Aha, tutaj jak włączasz to do światła, to ono gaśnie. On poleci, zaorbituje gdzieś zaraz, co? Nie.
Czy co?
Spadną te ogórki.
Dlatego ludzie się boją ogórków.
Dokładnie.
A ja to zaraz keczupu się będę bał.
Ona walnie w to. Nie.
Ała!
Zeżarł jej kawałek włosa.
A nikt tego nie zauważy.
Nie będzie pasować?
Nie. To jest Doktor Strange?
Tak. Nigdy nie złapię tej laski. Coś się śni pieskowi.
W ogóle będzie Doktor Strange 2.
Wiem.
Tylko to się inaczej nazywa.
Tak?
Mhm. Nie Doktor Strange 2, tylko Doktor Strange versus coś tam, coś tam multiversum.
Oj, oj, oj. Tak się nie ćwiczy jakby co Tymon. Wywali się. Wyglądała jak Maja. Uh-oh.
Nie wpuszczę cię.
Prawie. Czy te drzwi się... Aha! One się składa...
<laughs>
Wow, to powinno być w Cyberpunku zdecydowanie. Tommy! Zostaw mnie, tato.
A od tych wszystkich ciasteczek chyba zmęczył się.
Zmęczył się od ciasteczek dokładnie. Tak się podlewa drzewko? Chyba tak się nie powinno podlewać drzewka.
Nie no, co ty, tata?
You got to be joking.
Zgodzę się, ten makaron nie wyglądał zbyt ciekawie. Wyglądał podejrzanie. <laughs>
Coś mu wskoczyło. Co oni robią? Będą nim stempel robić? Nie, on będzie...
Co? Nie chciały.
Patrz, widzisz, tak. Tu bierzesz wodę i wylewasz.
To już na wszelki wypadek będę wiedział, co będę robił w Wenecji, jak będę się nudził.
Dokładnie. Dokładnie. Możesz tak cały tydzień robić.
Albo jak nazwać takich ludzi.
To pilot? Nie.
To jest taki automatyczny. O nie, coś się z nim stanie.
Pies chyba lubi bardzo.
A.
Ten pan po prostu uwielbia się nabijać. <laughs>
Tak, ja znam go. Albo to jest jakiś inny.
Ja znam.
On poda mu, ale tam naprawdę mu nie poda. To jest to! Chwycił go za rękę. Huu! O, co to wyjdzie? Co to wyjdzie?
Co to wyjdzie?
O, boss Dark Souls, o nie!
<laughs> Co to właśnie? A, to była krowa. Ty jeszcze go nie
Triki, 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 triki. Ło, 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 ło.
Ta jaszczurka musiała coś zobaczyć po prostu. W którym momencie... A, okej.
Uuu, nie, pieczeń.
Kurczę, jeszcze tam był chyba makaron i ser.
Wszystko tam było.
Jak?
Siła odśrodkowa to była.
Atakuje go ptak!
Srok. To była siła odśrodkowa, Tymon.
Uciekaj!
Hey bro, can you take a video of me making a snow angel? You mean a snow angel? No, snow angel.
Zamienił się w literkę.
Snow Angel.
Just got my gingerbread house done. Take it over to my.
Jakby specjalnie...
Dużo rzeczy im upada w tym odcinku. Co ten kotek zjada? Pa jak sobie radzi, pa jak sobie radzi.
Super szybko. Super szybko babcia. On zostanie oblany. On tym się oble... To jest jakiś sposób na życie.
O-o. No czasami tak bywa. Jak się stuka takimi kuflami. Wróciły szopy.
Kurczę, jeszcze nie oglądałam tego.
A co to jest?
Sonic.
A bo to Sonic.
Wredne kocisko.
A to już było.
Wiem, ale tak dalej wredne kocisko. Co tam? Co ty masz w buzi?
On używa teraz takich słodkich oczek, żeby...
Nie, myślę, że on po prostu myśli, że nic nie zrobił takiego złego chyba.
No zawsze. <laughs> No, a no w sumie.
O, a to jest bardzo znana sztuka walki. Chcę Tymona nauczyć, żeby tak walczył. Pa. To nie wiem, z jakiej gry jest. Bubr. Beaver? Zaatakuje go, co?
Serio?
Ojoj. To by było na tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o...
Cicho, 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 bo będziemy musieli cię oddać do takiego miejsca, gdzie adoptują cię.
Maciek 8, Tymon 24.
Prawie ci się udało w tym roku. Bo ci to wytryśnie w twarz.
Okej, okej, okej.
Idziemy umyć buzię, chodź.
Na kanapę i będzie nadzieja, że ty to zrobiłeś.
No nie będzie tam.
A ja jestem niewinny, bo ja jestem dzieckiem tak naprawdę.
Nałóż tak, jakbyś czekał na umycie twarzy.
To spokojnie, wyliżę już.
Proszę tak. Ręce.
Indziek. Ja.
<laughs>
Fuj.
Niam, niam.
Fuj, to śmierdzi olejem.
Nie olejem, octem. Ketchup. Normalny ketchup.
Rozprowadź po rączkach.
Tak, ciuch, ciuch. I na 3, 4 robisz tak. I myjesz twarz. No. Uwaga. 3, 4. Myj. Myj, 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 myj.
Czemu musiałem sobie to zrobić?
Pójdźcie tu.
Słuchajcie, to jest jakby ktoś chciał <laughs> ketchup monster. Mateusza. To... <laughs> Pa, pa!
Dawaj suba, lajka i komentarz. Ty monster!